Cześć, tu Konrad Derlatka. Dzisiaj chcę opowiedzieć o zbiorniku buforowym przy powietrznej pompie ciepła. Przy jednym z naszych ostatnich materiałów w komentarzu dostaliśmy informację od, jeżeli dobrze pamiętam, Katarzyny. Pozdrawiam, pozdrowienia dla, dla Katarzyny. Na temat tego, że pompa ciepła nie może pracować z, bez bufora, że nie będzie się mogła odszronić. Tak więc chciałem kilka słów na ten temat, żeby powiedzieć, czy trzeba ten zbiornik buforowy montować, czy można go faktycznie pominąć przy powietrznych pompach ciepła. Tak więc, kiedy odpowiedź brzmi tak, trzeba zastosować pompę ciepła, to pierwszy punkt na pewno przy modernizacjach. Zawsze kiedy mamy modernizację, kiedy instalacja jest już wykonana, co do zasady zawsze wstawiamy zbiornik buforowy i tutaj od tego nie ma, w zasadzie nigdy nie ma, nie ma e, odstępstwa. E, Kolejny, kolejny drugi punkt to jest instalacja grzejnikowa lub instalacja grzejnikowa i mieszana, czyli łączenie tych dwóch instalacji, czyli grzejniki podłogówka lub same grzejniki. Również tutaj zawsze stosujemy zbiornik buforowy bezwzględnie. Kolejna, trzeci punkt, podłogówka, która ma zbyt mały zład wody, czyli pojemność wodna instalacji jest zbyt mała w stosunku do, do wytycznych w D T R C. W D T R-kach, w których my akurat korzystamy, te informacje są podane i, i tak naprawdę trzeba się do tego stosować. Jeżeli ta ilość wody faktycznie jest zbyt mała, wtedy również stosujemy, stosujemy ten zbiornik buforowy. Zawsze, punkt czwarty, zawsze przy większych mocach pomp ciepła. My tak przeważnie do, od dwunastu kilowatów lub do dwunastu kilowatów, to już zależy indywidualnie, trzeba podejść do tematu, ale wszystko, co jest powyżej dwunastu kilowatów, kilowatów pompa, pompa ciepła powietrzna, to również stosujemy zbiornik buforowy, jak również w kaskadzie. Jeżeli mamy kaskadę dwóch pomp, wtedy również ten zbiornik buforowy musimy, musimy zastosować. Kolejny, piąty punkt, inne źródła. Jeżeli mamy kocioł gazowy, jeżeli mamy kocioł stałopalny, jakiekolwiek inne zewnętrzne źródło, źródło ciepła, również wtedy stosujemy zbiornik, zbiornik buforowy. Tak więc to jest kolejny punkt.
No i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o, <laughs> o to, kiedy stosujemy. Teraz pytanie, kiedy nie stosować, albo odpowiedzi na pytanie, kiedy my nie stosujemy tego zbiornika buforowego. Nie stosujemy w nowych instalacjach, które wykonujemy, które są od początku do końca zaprojektowane i wykonane przez naszą, przez naszą firmę, czyli instalacje, które są stricte dedykowane pod pompę ciepła. Od początku do końca wiemy, że, że taka instalacja będzie pracowała z pompą ciepła. Wykonujemy to w, w odpowiedni sposób, tak żeby raz uzy-, uzyskać odpowiednie przepływy na, na pompie ciepła, żeby delta, delta była optymalna, czyli delta, czyli różnica między zasilaniem a powrotem z instalacji centralnego ogrzewania, żeby ta delta była po prostu na optymalnym poziomie, więc to jest jedna. Jeden, jeden, pierwszy punkt. Drugi punkt, jeżeli my nie wykonujemy instalacji, co wcześniej wspomniałem, ale instalacja jest wykonana stricte według naszych wytycznych, to również wtedy jesteśmy w stanie pominąć ten zbiornik buforowy i jeżeli wykonawca, wykonawca instalacji ogrzewania podłogowego wykonał to w stu procentach w oparciu o nasze wytyczne, to jak najbardziej też, też tutaj możemy, możemy to pominąć. Oczywiście zawsze musimy to sprawdzić, odebrać taką instalację, podjechać do klienta jeszcze przed, przed zalaniem takiej instalacji, żeby to, żeby to oczywiście sprawdzić lub uzyskać jakąś dokumentację chociażby zdjęciową, bo projekt projektem, wykonawca <laughs> może mówić tak, będzie to tak wykonane, a jest wykonane w zupełnie inny sposób. Więc to jest kolejna rzecz, kiedy przy powietrznej pompie możemy pominąć zbiornik, zbiornik buforowy. No i tak jeszcze rozwijając trzeci, trzeci punkt, który łączy się zarówno z pierwszym, jak i drugim. Jeżeli mamy minimalny, minimalny zład, zład wody, czyli ta pojemność wodna jest taka, jaka, jaka być powinna, jaka jest wymagana w przypadku danej pompy ciepła. No i oczywiście nie mamy regulacji, nie mamy dławionych przepływów, przepływów na instalacji, to też się łączy jedno z drugim, więc to są takie podstawowe, podstawowe różnice, kiedy dajemy ten zbiornik buforowy, a kiedy nie dajemy. I zawsze indywidualnie musimy to przeanalizować, czy faktycznie ten zbiornik buforowy możemy po prostu pominąć. Co jest bardzo ważne, tak naprawdę no my w większości przypadków stosujemy zbiorniki buforowe wpięte równolegle w instalację. Nie będę tu się rozwijał nad tym, jakie to jest po-, połączenie. Dla inwestora to jest, że tak powiem, mniejszy, mniejsza, Waga tego, tutaj bardziej instalatorzy powinni wiedzieć, jaka jest różnica między buforem równoległym, szeregowym, bo można i tak, i tak wpinać. My, my z naszego doświadczenia wiemy, że zawsze, zawsze, że tak naprawdę, nie, zawsze, zawsze, dobrze powiedziałem, zawsze nasze instalacje z wykonaniem bufora są wpięte, te bufory są wpięte w sposób po prostu równoległy. I tak naprawdę, czy jeżeli jesteś inwestorem, czy jesteś wykonawcą, wykonawcą instalacji i oglądasz ten materiał i nie wiesz, czy stosować zbiornik buforowy, czy nie, to tak naprawdę no, taka ważna rzecz, zbiornik buforowy jest, ja to przynajmniej tak nazywam, taki no, idiota odporna rzecz, która w momencie, kiedy mamy instalację nie taką jak trzeba, to faktycznie lepiej go zastosować, lepiej go przewidzieć w instalacji niż go pomijać. My mamy na tyle duże doświadczenie, że wiemy, kiedy go możemy pominąć, kiedy możemy zaoszczędzić miejsce w kotłowni, kiedy możemy po prostu tą instalację zoptymalizować. Na pewno nie jest to dobra rzecz w momencie, kiedy nie mamy z tym doświadczenia, kiedy jest to nasza pierwsza albo twoja pierwsza, druga, trzecia, piąta instalacja i tak naprawdę zaczynasz z tymi instalacjami, tak samo jak inwestor, co się zdarza, no wykonuje gdzieś to we własnym zakresie, czyli jeżeli ty to wykonujesz sam, czy wykonujesz to w oparciu o jakiegoś hydraulika i on ci stara się doradzić, to lepiej zastosuj ten zbiornik, bo po prostu, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest taka rzecz idiota odporna. Pompa ciepła, pompa ciepła zawsze będzie troszeczkę lepiej pracować w momencie, kiedy ten zbiornik buforowy się pojawi. I tak jak wcześniej powiedziałem, lepiej, żeby on był wpięty zawsze równolegle. Tutaj już każdy hydraulik, każda osoba, która, która ma troszeczkę pojęcia, powinna wiedzieć, co oznacza, co oznacza to określenie. Tak więc myślę, że temat zbiornika buforowego wyczerpałem, <laughs> mam nadzieję, oczywiście, wielką. Tak więc, tak więc zapraszam tradycyjnie, łapka w górę, subskrypcja, komentarz i na tą chwilę dzięki, cześć, do następnego razu.